Bilgewater. Historia prawdziwa.
Tej, Ponczuś, słyszałeś o Bel'Veth? Podobno całe miasto zeżarła.
Ta, ale mnie tam w zeszłym roku bardziej martwił Viego.
Ty, no dobra, ale wszystko chce nas zabić, ale ten Viego to akurat nie był jakiś straszny. Ja to się bardziej boję tego tam chłopa z metalu, jak on tam miał. Mordekaiserka, czy, czy jak mu tam było?
Akurat z tego co wiem, to w Noxusie tam coś pracują nad nim.
Co ty gadasz? Wreszcie coś nas nie zabije na pstryk?
Mordekaiser, czyli wielgachna kupa stali z wielką maczugą Nightfall. Zagrożenie, na które w Noxusie trzęsie się portkami, no i nie dziwota. Powrót Mordekaisera jest jednym z najbardziej wyczekiwanych lorowych wydarzeń w świecie League of Legends, no przynajmniej przeze mnie. Chciałbym zobaczyć, jak Mordekaiser daje pokaz, jak prawidłowo najechać świat śmiertelników. Kurs mógłby jakiś zrobić, czy coś podobnego. I choć na Runeterze mamy całe zatrzęsienie zagrożeń, jakieś demony, inne Azakany, czy jeszcze Darkiny, tak w Noxusie szczególną uwagę poświęca się Mordekaiserowi. Stanowi on bardzo ważny szczegół historii tego regionu, gdyż gdyby plemiona prenoksjańskie Mordka nie pokonały, najprawdopodobniej po dziś dzień panowałby na tamtejszych terenach. Jakiś czas temu dowiedzieliśmy się, że Noksjanie, a dokładniej Czarna Róża, szuka broni nie tylko różnego rodzaju niekonwencjonalnych, mających pomóc im w podbojach, lecz również takich mających zapewnić bezpieczeństwo przed największym zagrożeniem wewnętrznym, czyli powrotem Mordekaisera. A jeżeli wy, moi mili, nie szukacie broni, a gier w dobrych cenach, to zajrzyjcie sobie do sklepu Eneba. Tam zawsze coś się znajdzie, gierki, karty podarunkowe czy doładowania. Jak widać po liczbie gier jest ich całe zatrzęsienie. Wow. A z moim kocikiem Marvecc trzy macie trzy procent zniżki. Zawsze można sobie jeszcze sprawdzić zakładkę, gry tak tanie, że trudno uwierzyć i tutaj można coś na pewno fajnego wyhaczyć. Ale wróćmy do materiału. Czarna Róża, istniejąca jeszcze przed oficjalnym powstaniem Noxusu, od zawsze miała bardzo ważną rolę w kształtowaniu historii tego regionu. Wszak sama LeBlanc przyczyniła się do upadku Żelaznego Upiora. Aczkolwiek Czarna Róża i jej szeregi zdają sobie sprawę, że uzurpator może powrócić. Z tego właśnie względu szuka broni, która mogłaby go pokonać. I w zasadzie mamy dwa segmenty opisujące ten temat. Jeden pojawił się około rok temu, a drugi o dziwo kilka lat temu. Pierwszy, o którym mowa, to Rell i w zasadzie całe jej lore. Dziewczyna posiadająca niezwykle rzadki dar feromancji, czyli mocy pozwalającej władać metalem. Jej wielkim pechem był fakt, że jej matka widziała w tej mocy potencjał dla Noxusu, ponadto sama była dyrektorką tajnej szkoły w ramach działania Czarnej Róży, która przygotowywała wyjątkowych wojowników w służbie Noxusu. Matka Rell, działając z ramienia organizacji, chciała stworzyć ze swojej córki ultimatywną broń Noxusu, również do walki z Mordekaiserem.
Bohaterkę od ósmego roku życia zmuszano do pojedynków z innymi osobami należącymi do tajnej akademii, by później wszczepiać jej magiczne znaki wzmacniające jej moce. Choć wmawiano Rell, że każde starcie jest treningiem, tak później nie widziała żadnego ze swoich oponentów. I potęga Rell nic tylko rosła. Przez kolejne osiem lat stała się na tyle silna, że potrafiła wyciągnąć z głębi ziemi bryły metalu, czy zabijać wojowników ich własnym pancerzem i zbrojami. Natomiast po tych ośmiu latach, w wieku szesnastu, miarka się przebrała i młoda dziewczyna mająca dość przemocy w akademii uciekła i odkryła prawdę, że znaki wzmacniają jej moc, ale jest to magiczny transfer mocy z jej pokonanych przeciwników. I w taki sposób prowadzono selekcję między uczniami. Dziewczyna jednak brutalnie uciekła i zamiast stać się bronią przeciwko Mordekaiserowi i wrogom Noxusu, stała się bronią przeciwko samemu Noxusowi i jego eksperymentom. Nasuwa się zatem pytanie, czy Rell byłaby w stanie w jakikolwiek sposób Mordekaisera w sumie pokonać? No cóż, ze względu na jej wyjątkowy talent, walka mogłaby trochę wyglądać jak pojedynek Wolverina i Magneto. Aczkolwiek Rell nie byłaby w stanie w stu procentach Sanuzala pokonać, no bo nie miałaby jak zniszczyć jego ducha, jego esencji, a jedynie jego fizyczne atrybuty. Natomiast kilka dni temu dowiedzieliśmy się, że Noxus już lata, lata wcześniej przygotowywał, czy bardziej próbował przygotować się na powrót żelaznego upiora. Co ciekawe, tą bronią miała być również Amolin, czyli biologiczna matka Anki. Moc kobiety była związana z ogniem, dlatego młoda ligowa bohaterka, czyli Anka, tym ogniem włada. Aczkolwiek dowiadujemy się ogromu informacji o spotkaniu Amolin i ojca Anki Gregoriego, jak również o planach Czarnej Róży. Kobieta uciekła z pewnego ośrodka, który został określony jako konserwatorium. Było ono pod pieczą dyrektorki imieniem Telsey. Ta mówiła, że Amolin została wybrana, że przez wojnę w Ionii Noxus potrzebuje nowego rodzaju uzbrojenia. Choć nie wiemy, co tam dokładnie się działo, tak ucieczka i wspomnienia kobiety determinują, iż było to typowe dla Noxusu działanie, być może nawet chodzi o takie same działania czy podobne, jak przeprowadzano na Rell. Wiemy na sto procent jednak, że osobom, które tam się znajdowały, działa się krzywda, gdyż o tym samym wspomina Amolin. W każdym razie przyszłą matkę Anki odnalazł człowiek imieniem Finn, określany jako zwiadowca. Trudnił się w sprowadzaniu ludzi ze specjalnymi talentami. A że Amolin straciła babcię kilka tygodni wcześniej przed dołączeniem do konserwatorium i ponadto chciano ją jeszcze wygnać z wioski, na obietnicę nowego domu przystała za radością. I było to związane z uprzedzeniem i prześladowaniem. Choć co do zasady w Noxusie doceniało się magów, zresztą jak każdą osobę, która mogła przysłużyć się chwale Imperium, w wielu miejscach panowały takie dość prostackie i zaściankowe uprzedzenia. Nie inaczej było w wiosce Amolin i do młodej kobiety przypięto łatkę wiedźmy.
Po ucieczce ze szkoły kobieta starała się przeżyć. Pomimo że ukradła trochę jedzenia, to przetrwanie było dość trudne. Chociażby dlatego, że była poszukiwana. I w zasadzie jej losy poznajemy, gdy siedziała przy ognisku. I o ile nie będę się skupiał na samej Amolin, gdyż w mojej opinii jej losy nie są jakoś wybitne, tak to, jakiej wizji doświadczyła, to już zupełnie co innego. Amolin zobaczyła parę oczu w płomieniach i usłyszała głos. Najpierw powiedział jej imię, po czym kazał jej wejść w płomienie, aby doświadczyła pewnej wizji. Kobieta ujrzała kamienną katedrę, a przy jej wejściu zobaczyła ogromną postać z wielką buławą, a u jej boku dwie przerażające bestie. Jedną z cieni, a drugą z płomieni. Chodzi tutaj oczywiście o Mordekaisera. Bohaterka czuła związek z tą drugą bestią z płomieni. I była tam również blada kobieta. W dalszej części wizji uśmiechała się, a przed nią stał zupełnie zniszczony metalowy tytan. Służące mu bestie zostały pokonane, otoczone przez postacie w długich szatach, które za pomocą nieznanych Amolin czarów przypisały bestie do kropli. I kropla tej drugiej bestii była uwięziona w małym flakonie przez kolejne setki lat. W następnym etapie wizji zobaczyła pomocnika wspominanej wcześniej Telsi, a przed nim wspominane konserwatorium, a ognista kropla została uwolniona i spadła na czoło. Choć nie jest to wprost powiedziane, można wywnioskować, że związano moc bestii z matką Anki. Natomiast jej wizja została gwałtownie przerwana, wszak stała w ogniu i wreszcie żar i temperatura wzięły górę i kobieta poczuła ból. Z ogniska wyciągnęła ją również nieznana postać, która okazała się być Gregorim, czyli był to przyszły ojciec Anki. Mężczyzna okazał się niezwykle współczujący i czuły. Chciał zabrać Amolin do miasta, do uzdrowiciela, ta oczywiście będąca w ucieczce nie zgodziła się na to. Gregory jednak nie odpuścił i zaproponował jej posiłek, na który się zgodziła. Tutaj od razu da się wyczuć sympatię i zauroczenie. Gregory nic nie wiedział o kobiecie, którą spotkał, a gdy Amolin zapytała, czy zabierze ją ze sobą, odpowiedział, że zabierze ją tak daleko, jak zechce. I tak udali się razem, Amolin schowana w wozie z jedzeniem i kocami. Jak wiemy, związek między Gregorim i Amolin został oficjalny, gdyż później zostali mężem i żoną, natomiast nie chcieli mieszać się w sprawy Noxusu, szczególnie gdyż żyli razem w trakcie ostatnich lat trwania rządów Borama Darkwilla. Co jeszcze ciekawsze, Anka urodziła się obok ciepłego paleniska, a w podobnym Amolin doświadczyła swojej wizji. W dzisiejszym materiale nasuwa się pytanie, czy jest możliwe, że Anka zostanie w przyszłości jakąś sojuszniczką czy sługą Mordekaisera? Byłoby to na pewno dość interesujące. No ale trzeba pamiętać, że kiedyś historia Anki była nieco mroczniejsza niż jest dzisiaj. Natomiast możemy z tego wywnioskować, że Anka posiada moc wspominanej bestii, która sprzymierzyła się z Mordekaiserem? To już na pewno prędzej. I w tej sytuacji nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale koncept i motyw Anki został dość ciekawie pogłębiony. Bo oto mamy bohaterkę, która gdzieś tam żyje sobie obok tych wszystkich wydarzeń, ale poprzez pogłębienie jej genezy brzmi to o wiele ciekawiej. Mi się jak najbardziej to podoba. Riot Games więcej takich rozszerzeń bym prosił.
W ogóle coś dziwnego się dzieje ostatnimi czasy.
Jakoś tak mało narzekam na Riot Games. Hmm. I w tym momencie ten film miałem już skończyć. Wyrenderowałem go i nawet zaploadowałem, wrzuciłem miniaturkę i wszystko, dwudziestego trzeciego maja. Natomiast pojawiły się nowe fakty, tak ogromnie ciekawe, że bez nich ten materiał byłby zupełnie niekompletny. Zatem witam was dwudziestego czwartego maja. Dlaczego muszę coś dograć i edytować ten film? Ponieważ do karcianki Legends of Runeterra zostanie dodana Anka, rozszerzająca tę tematykę jeszcze bardziej. Po pierwsze, okazuje się, że lore Anki zmierza w tą mroczniejszą rzeczywiście stronę. Ponad dziesięć lat później względem omawianych wcześniej wydarzeń z Amolin, ten sam Finn odnajduje Ankę. Zaprowadził ją również do konserwatorium, wspomina on o tym, że twarz, oczy, no dosłownie jak Amolin, i jak wygląda z jeszcze niewprowadzonych grafik do karcianki, Anka jakiś czas w konserwatorium była. Jednak wszystko zostaje przez nią spalone, jej ogniste moce oczywiście. I co jest szokujące i co tworzy wielkie rozszerzenie lore, Tibbers dostał w tym momencie więcej fabuły od Twitcha, smutny szczurek J P G. Poczciwy, aczkolwiek czasem groźny misiu, tak naprawdę misiem nie jest i nie używa od tak na pstryk. W misiu Tibbersie okazuje się, że jest zaklęty demon Tybaulk, wspominany ognisty kompan Mordekaisera. Dowiadujemy się, że na przestrzeni lat jego ofiarami były niezliczone osoby, omamiał ich i powoli spychał w płomienie. Z młodą Anką sytuacja jest jednak nieco inna. Demon widzi dziewczynkę o niezłomnej woli i ogromnym talencie. I w zasadzie demon dąży do niszczenia i pożogi, a jego prawdziwe oblicze wygląda właśnie w taki sposób. Nie da się ukryć, że jest to ogromne rozszerzenie i osobiście więcej lore takich postaci, czy bardziej ikon fabularnych jak Tibbers bym zobaczył. Może jakiś skinek Anki z tym demonem. Myślę, że brzmi to jak dobry skinek i całkiem duży potencjał. Moi drodzy, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej o Rell czy Ance, to polecam któryś z tych materiałów. Na ten moment pięknie wam dziękuję za obejrzenie i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć.